Familoki, wierszyk w języku śląskim, czyta Johanka. Autor Henryk Polok. Jak wciśli ludzi do srogich blokōw i stała sie modno ta wielko płyta, pomału zniko mit familokōw, stōnd chciołech w tyj sprawie kogoś sie spytać. Kaj majōm dzisiej chować krōliki ci, co spyndzajōm czas na pynzyji, skoro już cołkiym znikły chlewiki, a hasiok stoł sie zsypym niczyjim? We familokach wszyscy sie znali, jedyn drugimu klucze ôddowoł, jak na urlopy kajś wyjeżdżali, abo nawczasym ftoś zachorowoł. Na zmiana myli siynie i schody, wszandzie było czysto, aż miło, wedle chałupy mieli ôgrody, a na ławeczce sie pogwarzyło. Tero kożdy w bloku sie zawrze, na pora mocnych zōmkōw i hołkōw, żodyn sie niy zno, czorno jak w lagrze, brakuje mocno nōm familokōw. Kedyś na placu chopy sie zeszli i przi klopsztance stōł postawili, do szkata kista piwa przinieśli i tak wolne chwile fajne spyndzili. Downij chop prziniōs wōngel z piwnicy, napolił w piecu, to jest w kachloku, w izbach niy było nigdy zimnicy i tak dobrze sie żyło w familoku. A tero ino jedyn drugimu durch ciōngiym czegoś zazdrości. To niy po ślōnsku, ni po naszymu, za wiela zwady, za dużo złości.